Wracamy do studia Autenti. Jest z nami pan Piotr Żochowski, prezes zarządu P K O T F I. Panie Piotrze, jak z perspektywy, e, prezesa funduszu, który inwestuje w Autenti, z perspektywy tych dwóch lat, jak pan ocenia te inwestycje? Jak wyglądały te realia biznesowe i, e, jak wygląda obecna też ocena tej drugiej rundy w państwa wykonaniu?
No muszę powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tej inwestycji. Ona się doskonale wpisywała w strategię tego funduszu, który mamy, funduszu Venture Capital P K O V C, który inwestuje przede wszystkim w, poszukuje może rozwiązań startupów fintechowych, nie tylko fintechowych, ale te najbardziej pasują też do takiego, takiej strategii grupy, którą, którą ma P K O Bank Polski, a mianowicie cyfryzacja.
Mhm.
I te inwestycje są z jednej strony oczywiście po to, żeby kiedyś w przyszłości być może czerpać korzyści finansowe, czy sprzedać tą inwestycję z dużym zyskiem, ale również, żeby móc te rozwiązania stosować w grupie. I no cóż, mieliśmy chyba trochę szczęścia też, jeśli chodzi o moment inwestycji, bo to było tuż przed kowidem. Tego typu rozwiązania, które proponuje Autenti, zaczęły być bardzo przez rynek poszukiwane, zaczęły być wysoko wyceniane. Także jej, jej wycena oczywiście wzrosła. Jesteśmy przekonani, że jest dalszy potencjał do wzrostu wartości spółki, do jej, jej ekspansji rynkowej. Stąd nasz udział w kolejnej rundzie finansowania. I mam nadzieję, że to będzie tak, jak, tak udana jak, jak wcześniejsza.
My również mamy taką nadzieję. A jakie jeszcze kryteria bierzecie pod uwagę przy wyborze finansowania w spółki?
No przede wszystkim staramy się ocenić potencjał spółki. To jest jakby kryterium, które dotyczy wszystkich spółek, w które inwestujemy, nie tylko tych fintechowych. Tak się składa, że jeżeli chodzi o te rozwiązania fintechowe, no to mamy, możemy korzystać też z dość dużego know-how, który mamy w grupie. Tak się składa, że w, w tym funduszu jest komitet inwestycyjny, w skład którego wchodzą również osoby zajmujące się w banku rozwiązaniami informatycznymi i takimi właściwie są to ludzie z pogranicza biznesu i I T. Są oni w stanie doskonale ocenić, przynajmniej do tej pory, perspektywy oferowanego produktu przez, przez daną, przez daną spółkę, rozwiązań od ko-, pod kątem takim technologicznym.
Mhm.
Jeśli chodzi o finteki, to przede wszystkim właśnie ten potencjał technologiczny, skalowalność, to czy w tym kierunku rzeczywiście pójdzie rozwój rynku, mam na myśli w tym momencie zastosowanie w, w biznesie.
Mhm. Mam jeszcze ostatnie pytanie. Wspomniał Pan o potencjale oferowanych produktów. Jak ocenia Pan nasze szanse w umocnieniu swojej sytuacji w Europie?
Myślę, że ten nasz polski rynek jest na tyle duży, jest cały czas na takim, powiedziałbym, wstępnym etapie rozwoju, europejski podobnie, ale nasz jest na tyle duży przez choćby potencjał ludnościowy, że na samym polskim rynku uważam, że jest bardzo dużo do ugrania, a jak się uda więcej, no to znakomicie.
Mhm.